Dzisiaj jest, przypominam, pierwszy dzień imprezy Invest Cups, na którą oczywiście zapraszam, bo najciekawsze wydarzenia będą miały miejsce, chociaż teraz jest równolegle w tle wystąpienie Sławomira Mentzena, więc jest troszeczkę mniej ruchu i będziemy mogli przeprowadzić tutaj nasze spotkanie, naszą dzisiejszą rozmowę. I cieszę się też, że na rynkach finansowych dzisiaj w miarę jest spokojnie, jest stabilizacja, więc nie ma jakichś dynamicznych ruchów, a to pomaga oczywiście wszystkim na imprezie Invest Cups, na którą serdecznie oczywiście wszystkich zapraszam. Dzisiaj sobie będziemy mówić o indeksie WIG dwadzieścia, który jest bardzo blisko poziomu dwa tysiące dziewięćset punktów, ale oczywiście dzisiaj rozpoczyna się też sesja w Stanach Zjednoczonych właśnie teraz i przypominam, że w tle jest ankieta dotycząca tego, co się według Was dzisiaj wydarzy na tym indeksie Standard and Poor's. Czy będą wzrosty, spadki, czy bez zmian. Zobaczymy, jak nasza społeczność się będzie do tego odnosiła. No i przypominam, że na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie, więc to, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc przypominam, na samym początku ja powiem trochę od siebie, później będzie sesja Q and A, w tle jest ta ankieta, którą wspominam o inwestowaniu, o, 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 nie o inwestowaniu, przepraszam, tylko o tym, co dzisiaj widzicie, jakie perspektywy na indeksie Standard and Poor's i zachęcam do oddawania głosów, tworzenia naszego grupowego wskaźnika nastrojów. I przypominam także, że partnerem odcinka jest Dom Maklerski X T B, na dole w opisie i w komentarzu materiały dotyczące inwestowania bez podatku od zysków kapitałowych, I K E, X E i oczywiście wszystkie inne materiały dla traderów, dla inwestorów, dla tych zaawansowanych średnio, jak i dla początkujących, z których też oczywiście warto korzystać. Szanowni inwestorzy, dzisiaj na sesji w Stanach Zjednoczonych będziemy testować nadzieję. Nadzieję na to, że najgorsze jest już za nami. Jak wiecie, statystyka pokazuje, że okresy mniej, mniej więcej teraz do końca przyszłego tygodnia będą podlegały wpływowi negatywnych nastrojów na rynkach finansowych. Dlatego też rośnie prawdopodobieństwo kontynuacji korekt spadkowych na indeksach giełdowych, jako że statystyka też tych dobowych stóp zwrotu, a ją pokazuje w ostatnim czasie na, dość często na kanale, pokazuje wprost, że dziewiętnastego października to jest generalnie najsłabsza sesja na, w całym roku, więc teoretycznie, jako że jest to weekend, to może być, na, na, trzeba uważać na piątkową sesję albo na poniedziałkową. Jeżeli oczywiście to się wszystko będzie się sprawdzać, jako że algorytmy lubią, lubią tego typu historie, więc może wystąpić dzisiaj, a zwłaszcza jutro lub w poniedziałek presja, presja na to, żeby jakaś negatywna reakcja inwestorów cały czas występowała. No i będziemy oczywiście śledzić rozbieżność względem statystyki realnego, faktycznego zachowania indeksu Standard and Poor's i uczulam na to, że jest teraz okres do końca przyszłego tygodnia, który generalnie powinien być najsłabszym w tym miesiącu dla indeksu Standard and Poor's i później, jak już minie październik, teoretycznie według statystyki powinien być bardzo dobry, udany okres do inwestowania na indeksie Standard and Poor's. Ale przypominam, naszym zadaniem jest obserwować, jaka jest rozbieżność zachowania faktycznego rynku względem tej statystyki. Więc indeksy w Stanach Zjednoczonych dzisiaj będą miały za zadanie co najmniej utrzymać się na obecnych poziomach. Jeżeli tak będzie, będzie to moim zdaniem dobra wiadomość dla przyszłości rynku. I jeżeli będzie równolegle trwała presja, presja na rzecz wzrostów na eurodolarze, a cieszę się, że od naszego ostatniego spotkania jesteśmy dokładnie na tym samym poziomie. Nic tutaj się nie zmienia, szesnaście pięćdziesiąt sześć widzę na eurodolarze. Jesteśmy dokładnie bardzo blisko tej płaskiej miesięcznej linii trendu spadkowego, która została w nocy potwierdzona, więc przed rynkiem bardzo ważne zadanie. Albo dojdzie do odbicia od tej linii, no i wtedy amerykański dolar znowu będzie kupowany z konsekwencjami, potencjalnymi konsekwencjami dla rynków finansowych, albo tą linię przebijemy, a przejście przez dobowe maksima powinien uruchomić dodatkowy popyt, który będzie ruszał rynek w kierunku jeden osiemnaście, jeden dziewiętnaście, więc oto teraz jest cała batalia i też oczywiście z konsekwencjami dla rynków finansowych. Dlatego też bardzo bacznie obserwujemy dzisiaj euro-dolara i cieszę się, że w momencie naszego spotkania teraz jesteśmy na tych samych poziomach, gdzie dzisiaj o poranku i tak naprawdę nic się nie zmieniło. Amerykańskie obligacje też generalnie nic się nie zmieniło i oczywiście nowe maksima wszechczasów na złocie mają miejsce. Tendencja pięknie trwa na srebrze, na metalach przemysłowych, szlachetnych tendencje mają miejsce, więc cieszymy się z tego, że cały czas presja występuje. Być może na celowniku już są teraz poziomy cztery tysiące trzysta. No i przypominam jeszcze raz zasadę spekulacji w takiej sytuacji, że nie szukamy potencjalnych poziomów do tego, gdzie ten rynek może się zatrzymać, tylko szukamy momentów, kiedy dochodzi do przebijania najbliższych wsparć i wtedy dokładnie mogą wystąpić czynniki, które będą zwiastowały prawdziwą, realną korektę. Na razie price action, czyli to, jak zachowuje się cena, zupełnie nie potwierdza jakiegokolwiek, jak, jak, jakiejkolwiek próby odwrócenia tej tendencji. Dlatego też cieszmy się z tego, że mamy nowe maksima wszechczasów. Rynek pięknie rośnie, zachowuje się wprost wspaniale. No i oby tak było dalej. Srebro, miedź, na które warto też zwrócić uwagę, bo jak wiecie, miedź bardzo dobrze ma też obrazować to, co się wydarzy w Stanach Zjednoczonych i w ogóle na parkietach. I tutaj delikatny trend spadkowy ma miejsce, ale też punkty odniesienia to są te piątkowe minima i dopiero złamanie tych poziomów moim zdaniem byłby byłoby czynnikiem zwiększającym prawdopodobieństwo wystąpienia głębszej korekty spadkowej. Na razie jesteśmy powyżej tego poziomu, więc nic tutaj nowego się nie dzieje, chociaż generalnie delikatnie przeważa nastrój na rzecz kontynuacji korekt spadkowych na indeksach giełdowych. Warto o tym też pamiętać, natomiast e, oczywiście najlepiej zachowuje się ropa naftowa. Im niżej, tym większe prawdopodobieństwo obniżek stóp procentowych. Ja mówię o tym już od bardzo e, wielu ostatnich dni, bo ropa naftowa spadając zwiększa szanse na to, że będą te cięcia stóp procentowych, a to jest kluczowe do zrozumienia teraz procesów, które się dzieją na różnych aktywach. Im niżej stopy procentowe, tym większe szanse na obniżki stóp procentowych, tym większe szanse na dalsze pompowanie indeksów giełdowych i wszystkich aktywów związanych z ryzykiem na coraz wyższe poziomy. I dzisiaj też w momencie, kiedy rozmawiamy, zwróciłem uwagę na informacje, które spływały i były to wystąpienia zwłaszcza Stevena Mirana, który oczywiście jest zwolennikiem dalszych obniżek stóp procentowych, ale też jeden z kolejnych członków F O M C też zgłasza chęć do głosowania za obniżkami stóp procentowych, więc wygląda na to, że jest to cały czas scenariusz bazowy rozgrywany przez rynek i prawdopodobnie tak pozostanie cały czas. To jest moim zdaniem bardzo dobra wiadomość i generalnie powinna sprzyjać, jak już będziemy się zbliżać do, do końca października, jak miną te wszystkie strachy związane z geopolityką, to przy utrzymywaniu się takich poziomów ropy naftowej powinien być to czynnik zachęcający do gwałtownych, dalszych, mocnych, ładnych wzrostów indeksów giełdowych w końcówce tego roku, więc cieszmy się z tego, co się dzieje. Stabilizacja na Bitcoinie w okolicach dziesięć tysięcy, sto dziesięć tysięcy cały czas ma miejsce. Niewielkie zmiany, generalnie słabość, widać tą relatywną słabość na Bitcoinie względem Nasdaqa. Kontrakty terminowe w Stanach Zjednoczonych sygnalizują otwarcie blisko poziomów, no, blisko poziomów, które wczoraj były wyznaczone jako dobowe maksima. To jest dobra wiadomość. Pojawia się ewidentnie popyt, rynek chce grać wzrost, ale czy ta dzisiejsza sesja rzeczywiście tak będzie? Przypominam jeszcze,